Jak przeżyję.
Żyję. Ej, generalnie tamten chłop go jebnąłem pięknego.
Jestem.
Ej, widziałeś to? Tak stricte pod kątem zdrowotnym właśnie.
Że <laughs> ostatnim pociskiem z magazynka typa dokończyłem.
Podniósłbym cię, ale nie mam jak. Kurwa, granata nie mam. A, bo ja zamieniłem na pistolet i... Jak?
Teraz, skacz szybko. Masz czołg. Ja będę go okładał, a ty mi go zaznaczaj.
Kurwa... Nie wiem, jak się zaznacza.
Q.
Prawie na dachu byłem, kurwa. Mam. Okej. On jest zajęty tobą?
Tak, no.
Dobra. Zjebałem, ale...
Wysadziłeś sam siebie?
No.
Dobra, wskoczysz na mnie.
Zamiast trzy ładunki... Mogłem trzy ładunki jebnąć, się odsunąłem, ale zapomniałem, który jest który.
Skacz!
Łe! Omyłkowo kliknąłem trójkę, pod trójkę mam ten granat z tym sensorem. I gościu dostał w łeb <laughs> nim i mnie zastrzelił.
Ale dobre to.